Język angielski, repetytorium ósmoklasisty, rozdział 1, Człowiek, etapy życia, część 1. Dzisiaj poznasz 22 słowa. Każde słowo zostanie przeczytane dwukrotnie. Będzie czas na powtórzenie. Następnie zostanie przeprowadzony mały test, aby sprawdzić, co pamiętasz. Jeśli masz problem z zapamiętaniem, musisz posłuchać i powtórzyć jeszcze kilka razy. Powodzenia! Please repeat after me. Powtarzaj za mną. Please repeat after me. Bride, bride. Panna młoda. Get engaged. Get engaged. Zaręczyć się. Get married. Get married. Pobrać się. Go to your school prom. Go to your school prom. Iść na bal maturalny. Groom. Groom. Pan młody. Housewarming party. Housewarming party. Parapetówka. Leaving present. Leaving present. Prezent pożegnalny. Move house. Move house. Przeprowadzać się. Move in. Move in. Wprowadzać się. Move out. Move out. Wyprowadzać się. Pass a driving test.
Pass a driving test. Zdać egzamin na prawo jazdy. Fail a driving test. Fail a driving test. Oblać egzamin na prawo jazdy. Reception. Reception. Przyjęcie. Retire. Retire. Przejść na emeryturę. Start a family. Start a family. Założyć rodzinę. Start a new job. Start a new job. Zacząć nową pracę. Start a new school. Start a new school. Take a driving test. Take a driving test. Podejść do egzaminu na prawo jazdy. Unpack. Unpack. Rozpakować się. Wear a dress. Wear a dress. Nosić sukienkę. Wear a suit. Wear a suit. Nosić garnitur. Wedding. Wedding. Ślub. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. Let's see what you can remember. What will you say? Co powiesz? What will you say?
Bride, bride. Panna młoda. What will you say? Co powiesz? What will you say? Get engaged. Get engaged. Zaręczyć się. What will you say? Co powiesz? What will you say? Get married. Get married. Pobrać się. What will you say? Co powiesz? What will you say? Go to your school prom. Go to your school prom. Iść na bal maturalny. What will you say? Co powiesz? What will you say? Groom. Groom. Pan młody. What will you say? Co powiesz? What will you say? Housewarming party. Housewarming party. Parapetówka. What will you say? Co powiesz? What will you say? Leaving present. Leaving present. Prezent pożegnalny. What will you say? Co powiesz? What will you say? Move house. Move house. Przeprowadzić się. What will you say? Co powiesz? What will you say?
Move in. Move in. Wprowadzić się. What will you say? Co powiesz? What will you say? Move out. Move out. Wyprowadzić się. What will you say? Co powiesz? What will you say? Pass a driving test. Pass a driving test. Zdać egzamin na prawo jazdy. What will you say? Co powiesz? What will you say? Fail a driving test. Fail a driving test. Oblać egzamin na prawo jazdy. What will you say? Co powiesz? What will you say? Reception. Reception. Przyjęcie. What will you say? Co powiesz? What will you say? Retire. Retire. Przejść na emeryturę. What will you say? Co powiesz? What will you say? Start a family. Start a family. Założyć rodzinę. What will you say? Co powiesz? What will you say? Start a new job. Start a new job. Zacząć nową pracę. What will you say? Co powiesz? What will you say?
Start a new school. Start a new school. Zacząć nową szkołę. What will you say? Co powiesz? What will you say? Take a driving test. Take a driving test. Podejść do egzaminu na prawo jazdy. What will you say? Co powiesz? What will you say? Unpack. Unpack. Rozpakować się. What will you say? Co powiesz? What will you say? Wear a dress. Wear a dress. Nosić sukienkę. What will you say? Co powiesz? What will you say? Wear a suit. Wear a suit. Nosić garnitur. What will you say? Co powiesz? What will you say? Wedding. Wedding. Ślub. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.